Słucham?
Kamil?
Nie, zaraz go poproszę.
Dawaj go. Kurwa.
A gdzie masz telefon? Tam.
Co słucham?
A chcesz w ryja?
Tak jesteś kozak? Tak jesteś kozak?
No i to jaki?
Mam się do ciebie przejść?
A skąd ty dzwonisz? Jak ty się nazywasz?
Tylko od ciebie zależy, czy ja do ciebie wejdę z kolegami, czy ty wyjdziesz do nas na dwór.
A co ty jesteś za jeden?
Nie znasz Zdzisia?
Jakiego Zdzisia?
Zdzisia? Nie znasz go?
No nie znam.
A może chcesz go poznać?
Tak, oczywiście, możesz przyjechać.
Co nie bardzo? Jak nie bardzo?
Możesz go, mówię, że możesz przyjechać.
To się przestań jąkać.
Tak? To spierdalaj, dobrze? Chuju złamany, głupi ty.
Wow.
Z kim ty rozmawiasz?
Nie wiem właśnie.
Chyba z mamą Kamila, prawda?
Jakiego Kamila? Tadeusz? Dom, tu mieszka tu Tadeusz?
Jaki Tadeusz?
Jaki Tadeusz? Pan Tadeusz, kurde.
No to chyba żeś się pomylił w takim razie.
No to umyj zęby.
Ty gówniarzu! Halo! Złączył się. Ty gnoju śmierdzący, ty. Gluta se wytrzyj.
Tadeusz?
Gluta se wytrzyj.
Tadeusz?
Gluta se wytrzyj.
Tadeusz?
No.
Tadeusz?
Łodzie ty.
Tadeusz?
No.
Tadeusz?
No i ty.
Tadeusz?
Pierdolnięty ty.
Tadeusz?
Tadeusz, tak.
Pan Tadeusz?
Pan Tadeusz, tak.
To ja chciałem poprosić go.
Ogniem i mieczem leci teraz, wiesz?
Na którym kanale?
A twoim, sprawdź sobie.
<laughs>
Łodzie ty.
Smrodzie?
Wyłącz to.
Sam se wyłącz. Rozróżnij.